Siemanko, z tej strony Czolny. Dzisiaj Wam pokażę, jak najtaniej kupić Game Passa. Oczywiście są tańsze sposoby, lecz one nie są <laughs> w miarę legalne. Tak jak kupowanie kont lub używanie VPN-a, aby dostać lepsze ceny. Ale my zajmiemy się dzisiaj, jak kupić za normalne polskie pieniądze kod, który zaaplikujemy do naszego konta Microsoft. Więc pierwsze, co musicie zrobić, to wejść na stronę gg.deals. Jest to zaufana porównywarka cen, gier oraz usług. I wpisujemy sobie tutaj Game Pass. Widzicie, pierwsze, co mi się wyświetla, to Xbox Game Pass Ultimate i szczerze, moim zdaniem najbardziej jest opłacalny, ponieważ Xbox Game Pass Ultimate jest porównywalnej cenie jak normalny Game Pass PC. A w Ultimate dostajemy dostęp do gry w chmurze, dzięki której będziemy mogli grać sobie gdzie chcemy, na telefonie, na innym komputerze, za pomocą internetu. I również dostajemy dostęp do możliwości grania w chmurze w gry z Xboxa 360, więc ja na waszym miejscu bym zastanowił się, czy nie chcielibyście dołożyć kilku złotych więcej i zainwestować w Ultimate'a. Więc tutaj na przykładzie Ultimate'a mamy tu Xbox Game Pass Ultimate One Month Non-Stackable. I czym się różni Non-Stackable od normalnego miesiąca? Otóż normalny miesiąc możemy kupić tą subskrypcję na przykład dwa razy i zaaplikować ten kod w tym samym momencie i dostaniemy wtedy 2 miesiące. A z Non-Stackable polega to na tym, że aplikujemy ten kod, dostajemy miesiąc Game Passa i musimy poczekać, aż ta subskrypcja się skończy, bo inaczej jak zaaplikujemy znowu, to pojawi się kod erroru, że nie można teraz tego zaaplikować. Więc po prostu musicie poczekać, aż się skończy wasza subskrypcja i dopiero jak się skończy, kupujecie następny kod i go dajecie. Tutaj też na dole mamy porównywarkę cen, które się najbardziej opłaca. Bo jak widzicie, One Month Stackable wychodzi 35 zł i 92 grosze za miesiąc, a 3 miesiące, wtedy miesiąc wychodzi 35 zł i 44 grosze. Tylko wtedy jak kupimy 3 miesiące, to wtedy możemy na przykład sobie kupić tej subskrypcji na przykład 4 razy i wtedy będziemy mieli 12 miesięcy. I wtedy tu wychodzi 106 zł. Więc no. Jeszcze oczywiście są tutaj 7 Days Trial. I 7 Days Trial to polega na tym, że jak jesteście nowymi użytkownikami Game Passa, to możecie sobie kupić triala. Jeszcze oczywiście sobie porównamy tutaj cenę normalnego Game Passa, nie Ultimate. Powinno nam się wyświetlić. O, jest PC Game Pass. I jak widzicie, macie tutaj Free Month Trial, One Month Trial, to akurat dotyczy nowych użytkowników, więc jak chcecie sobie kupić Game Passa naprawdę w taniej cenie, a jeszcze go nie używaliście, to możecie wykorzystać tutaj tą promocję. A jak chcecie kupić normalnie, to Wam wychodzi wtedy 27 zł za miesiąc, jak kupicie na 3 miesiące. Więc no, w sumie to było tyle. Dziękuję Wam za oglądanie serdecznie i życzę owocnych zakupów. Na razie.